Cześć! Ten film to krótki zwiastun naszej playlisty. Pokażemy Wam malownicze widoki, jakie można podziwiać, pływając kajakiem po kaszubskich rzekach i jeziorach. To przegląd najciekawszych momentów naszych spływów kajakowych z 2024 roku. Wszystkie ujęcia w tym zwiastunie pochodzą z pełnych filmów dostępnych na naszym kanale. Odkrywaj z Wodnikiem Szuwarkiem najpiękniejsze trasy kajakowe na Kaszubach. Zapraszamy do oglądania i komentowania naszych filmów. Nie krępuj się zadawać pytań pod filmami.
No fajny domek z strzechą kryty. Pilnuj, pilnuj. Tak, tylko pytanie, czy tu jest coś otwarte. I teraz was czeka jazda pod prąd. Nic do was nie mam.
Dziękujemy za obejrzenie i zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia na wodzie.